Dopiero korek się zrobił.
Podaj. A ja lubię bułkę ze śmietaną uśmiech.
Ktoś wylądował na dachu. Koreczek gigantyczny się zrobił.
Sprzątacze. Kura. Sprzątacze. Witaj kura uśmiech.
Tam ktoś na wstecznym cofa, żeby nie stać w korku, za późno się zorientował. Tutaj drugi tu wycofuje. Tutaj ciekawy zestaw, bo jedzie pociąg drogowy, kemper, pick-up, przyczepa kempingowa i łódka. Pociąg drogowy nas wyprzedził teraz. Ciekawe, czy to zwykłe prawo jazdy wystarczy na taki zestaw pick-up, kamper i łódka na końcu. Już ten helikopter nas wyprzedzał kiedyś.
Polak mały. Maniek foto. Twoje. Masz firmę transportową?
O, a przed nami jedzie ktoś z palącymi się hamulcami.
Grzegorz 125. Fajnego mamy wykładowcę za się do Krystian 1. Wspaniały, o moja ulubiona piosenka, weź ją zaśpiewaj uśmiech. Grzegorz Spoko Marcin Spoko Dawid już. Maniek Folbot.
Wciąż spadało, nie mogąc spać. Można w świecie za chmurę aż strach. Mąż twój wierny początek i pełne szkło narzeczoną kiedyś.
Co 24. To strasznie dużo co.
Następna korwetka nas wyprzedza.
Maniek Folbot. Dobra hiobie, ja idę się pouczyć, bo sprawdzian z angielskiego szczęsc głosem dlego dnia hiobie.
Trzymaj się z Panem Bogiem.
Westchnienia i żal.
Też kabriolet. Coś dzisiaj same kabriolety, korwety jest.
Natalie, o Natalie, masz przed sobą świat piękniejszy, lepsze dni. O Natalie, to twój czas i twoje miejsce, Natalie. O Natalie.
Cię o nasionach kakaowca, z którego powstaje czekolada na przykład. Co się dostaje do tych nasion? Silny wiatr gęśnego kanału angielskiego zmusił nasz stary żaglowiec szkolny Lwów do rzucenia przy wschodnim wybrzeżu Anglii kotwicy, by przeczekać zmianę kierunku wiatru. Młodsi oficerowie Lwowowej
A tak się przewozi rowery w Ameryce.
M4A7F. Witaj hiobie uśmiech.
Jak widzicie, jest zaczep na rowerze zamocowany przed autobusem, także kierowca go widzi.
I nie przejedzie, nikt nie ukradnie roweru, no i nie przejedzie rowerzysty, który to zakłada, bo go ma przed oczami. Bardzo dobry sposób, aczkolwiek pewnie w Europie by nie przeszedł ze względu na to, że taki środek w taki sposób byłby uważany za niebezpieczny dla pieszych.
Hiob co chodzi hiob.
Udało się dwie paletki wyciągnąć, a w środku jest mes. Tu się rozlało i płynie jakiś płyn do mycia, prania, płyn do prania. Wszystko się wali, no ale to już nie mój problem w zasadzie. Nasze rolki już układamy. Teraz trzeba po prostu wszystko kłaść na rolki i wyjeżdża, tylko oni jeszcze nie gotowi tutaj w tym sklepie, więc chwilę to zejdzie. To jak się wszystko to porozwala, to nie jest mój problem. Ja nie jestem odpowiedzialny za to, co się dzieje w naczepie. Ja mam po prostu te pudełka wziąć i położyć na rolki. I tyle jest moich obowiązków.
Nie widzimy.
Czemu nie widzicie? No nie przed samą maską jest. Przed samą...
Leszek ZW. Przydałoby się zrobić zdjęcie.
No, zdjęcie się zrobiło i filmik się nakręcił. Trzepią krokodylki biednego kierowcę, trzepią. Inspekcję mu robią przy drodze. Nami na
Łącze.
Ja nic nie widziałem.
Przed nami naczepa firmy Triple Crown. To jest naczepa przystosowana do jazdy po torach kolejowych. Z tyłu ma zaczep, w którym się takie naczepy łączą. Przylepia się im wózki kolejowe. Z przodu naczepy jest hak, w którym się łączą te naczepy. I normalnie lokomotywa je ciągnie. Normalnie taki zestaw jest ciągnięty przez lokomotywę po torach. Nie są te naczepy wrzucane na żadne lawety,
Wanrado. Witam i pozdrawiam wszystkich.
tylko same jadą po torach. Witaj, Wanrado.
Norbert 1232. Nowy.
Smutno jest bez ciebie, tak mi źle. Lecz myślę, że kiedyś się spotkamy w Augustowie nad Leskiem.